Dzień dobry Państwu. Dzisiaj Konfederacja podejmuje temat, którego do tego momentu wydaje się, że nie podjęły inne siły polityczne. Chodzi o dużą aferę na rynku kapitałowym, o aferę Kernela, aferę, w której em, polskim inwestorom, w tym funduszom emerytalnym, e, grozi wywłaszczenie, grożą straty na kwoty, które możemy szacować w bardzo ostrożny sposób w tej chwili już na miliard złotych, a docelowo w odniesieniu do wartości księgowej e, przedsiębiorstwa Kernel, które jest jednym z największych agroholdingów na Ukrainie i jest notowane na giełdzie papierów wartościowych, mówimy o stratach idących w miliardy złotych. Dziś jest ze mną Gabriel Krynicki, analityk giełdowy, inwestor, który powie więcej o sprawie. Ja wprowadzę, e, przedstawię też później e, planowane działania, natomiast panu Gabrielowi zostawię przedstawienie tego, jak to wygląda od strony inwestora giełdowego. Dodajmy, że mamy już całą społeczność inwestorów, poszkodowanych akcjonariuszy, którzy zamierzają walczyć o swoje prawa tak przed sądami w Polsce, jak i w Luksemburgu. Sprawa jest pozornie zawikłana, a w praktyce bardzo prosta. Mamy dominującego akcjonariusza spółki notowanej na polskiej giełdzie, spółki, która dysponuje gigantycznym majątkiem ziemskim i infrastrukturalnym, z portem włącznie na Ukrainie, spółki, która jest jednym z największych producentów oleju rzepakowego na świecie. Ta spółka jest przedsiębiorstwem oficjalnie zarejestrowanym w Luksemburgu, notowanym na giełdzie papierów wartościowych. Głównym właścicielem tej spółki, aczkolwiek nie wyłącznym, jest ukraiński oligarcha Andrii Werewski. Podjął on szereg działań zmierzających do tego, żeby wywłaszczyć pozostałych akcjonariuszy i stać się jedynym właścicielem całego majątku tej spółki. Jest to działanie na szkodę polskich inwestorów, jest to działanie na szkodę e, także funduszy emerytalnych, które są współwłaścicielami tego przedsiębiorstwa. Działania, które podejmuje, mają się nijak do standardów zachowania e, przedsiębiorstw na giełdzie papierów wartościowych. Mamy do czynienia z próbą bardzo cwanego omijania prawa na styku jurysdykcji luksemburskiej i polskiej. E, Doszło do tego, że oligarcha ten wyemitował w przypadku spółki, która ma osiemdziesiąt milionów akcji, dwieście milionów złotych, dwieście milionów, przepraszam, dodatkowych akcji w Luksemburgu, akcji, które emitował w taki sposób, iż nie są to akcje w obrocie giełdowym w Polsce, ale zmniejszają one, pomniejszają one własność polskich akcjonariuszy i wyemitował je on i kupił je on sam znacząco poniżej wartości i to nie tam o kilka procent poniżej wartości, tylko wedle informacji przekazanych mi przez inwestorów godziwa wartość odnosząca się do księgowego majątku tego przedsiębiorstwa to jest około stu złotych za akcję. Po wybuchu wojny te akcje spadły do wartości dwudziestu złotych.
On sam e, swoimi działaniami zbił wartość tych akcji obecnie do siedmiu złotych, natomiast sam sobie akcje z tej dodatkowej transzy inwestycji sprzedał średnio po złotówce. Mówimy o dwustu milionach e, dodatkowych akcji. W ten sposób próbuje on doprowadzić do tego, żeby zmniejszyć e, udział akcjonariuszy innych niż on sam poniżej pięciu procent i doprowadzić do ściągnięcia tej spółki z giełdy, wycofania jej w ogóle z obrotu. Skandal polega na tym, że władze państwa polskiego odpowiedzialne za rynek kapitałowy, a więc prezes Giełdy Papierów Wartościowych i prezes Komisji Nadzoru Finansowego są wobec tego wszystkiego bierne. Pomimo tego, że inwestorzy domagają się ochrony swoich praw, i K N F i prezes Giełdy Papierów Wartościowych dysponuje narzędziami do tego, żeby te ruchy zablokować, oni nic nie robią. My się domagamy jako Konfederacja, aby natychmiast prezes Giełdy Papierów Wartościowych i prezes Komisji Nadzoru Finansowego zaczęli działać na rzecz polskich inwestorów, żeby podjęli po prostu działania zamiast zachowywać bierność i pozwalać panu Werewskiemu na siłowe wyciskanie, na rozwadnianie i siłowe wyciskanie to pojęcia z zakresu operacji giełdowych polskich akcjonariuszy. Teraz dwa słowa o działaniach, jakie zamierzamy podjąć. Po pierwsze, apeluję do poszkodowanych inwestorów, którzy oczekiwaliby pomocy od polityka, którzy jeszcze nie założyli spraw w sądach polskich ani luksemburskich, do kontaktu z moim biurem poselskim. Postaramy się pomóc. Chcemy pokazać też w dalszych kontaktach, które zamierzamy podjąć z instytucjami państwowymi, że reprezentujemy naprawdę polskich inwestorów. Także zachęcam do kontaktu strony, strona Sejmu, zakładka Krzysztof Bosak, poprzez moje biuro poselskie zapraszam do kontaktu poszkodowanych inwestorów. Druga sprawa. Będę kierował pytania w formie interpelacji czy w innych formach do premiera i do ministra finansów. Po pierwsze, czy wiedzą o tej sprawie i po drugie, co zrobili w tej sprawie. Jest dla mnie oczywiste, że sprawa ma tak duży kaliber, że i premier, i minister finansów działania Giełdy Papierów Wartościowych i K N F powinni objąć swoim nadzorem. Nie chcemy po raz kolejny słyszeć, że premier nie wiedział. To jest kompromitujące państwo polskie, jeżeli o kluczowych aferach na styku polsko-ukraińskim premier nie wie. Stosunki polsko-ukraińskie są zbyt mocno rozwinięte, podniesione na zbyt istotny poziom, żeby premier o takich sprawach nie wiedział. To samo dotyczy ministra finansów, który ostatecznie nadzoruje cały sektor finansowy w Polsce. A więc to, to są nasze sprawy do premiera i do ministra finansów. Pod kątem prezesa Giełdy Papierów Wartościowych. Po pierwsze, oczekujemy, że postawi warunek, o którym powiedział pan Gabriel Krynicki, to znaczy, że jeżeli Kernel ma być zdjęty z Giełdy Papierów Wartościowych, To pan Andrzej Werewski ma kontrolować dziewięćdziesiąt pięć procent akcji, które są w obrocie na polskiej giełdzie. Nie interesują nas śmieciowe akcje wyemitowane w Luksemburgu, które pan Werewski sprzedał sam sobie. To jest na granicy oszustwa. Nikt normalny z inwestorów ze spółek na polskiej giełdzie papierów wartościowych nie robi takich operacji. Jeżeli pan Andrzej Werewski chce cwaniakować, to zachęcamy, żeby cwaniakował, ale nie na korzyść, nie na koszt polskich inwestorów. Może sobie to robić w innych państwach, w innych jurysdykcjach. Natomiast tu jest Polska, tu obowiązuje polskie prawo. Jeżeli chce zdjąć spółkę z polskiej giełdy papierów wartościowych, pan Dietl, prezes Giełdy Papierów Wartościowych, e, wartościowych, człowiek o, o, nominowany na to stanowisko przez rząd PiSu, powinien zażądać zastosowania się do polskiego prawa, czyli póki pan Werewski nie skupi po rynkowej wartości dziewięćdziesiąt pięć procent akcji notowanych na giełdzie papierów wartościowych, nie ma mowy o zdjęciu z giełdy. Druga sprawa, oczekujemy, że się dowiemy, co pan Dietl w tej sprawie zrobił. Krążą medialne informacje o spotkaniu za granicą pomiędzy prezesem Giełdy Papierów Wartościowych a panem Werewskim. To rodzi podejrzenia, że pan Dietl nie jest w tej sprawie obiektywny. Ja nie wyciągam zbyt daleko idących wniosków, natomiast chcę po prostu wiedzieć, co tutaj się dzieje jako polski polityk, do którego zwrócili się polscy inwestorzy. Trzeci kierunek działań, które zapowiadam, to działania wobec Komisji Nadzoru Finansowego. Niechże Komisja Nadzoru Finansowego zacznie nadzorować rynek kapitałowy w sprawie, która rozgrzewa emocje całego, całej polskiej społeczności inwestorów. Nie może być tak, że Komisja Nadzoru Finansowego coś robi, ale nikt nie wie co. Oczekujemy po prostu jasnych informacji. A więc po pierwsze jawność działań. Po drugie, oczekujemy, że pan prezes Komisji Nadzoru Finansowego, pan Jastrzębski, przedstawi publicznie opinię prawną, którą uważa za wiążącą w sprawie emisji akcji w Luksemburgu. Co Komisja Nadzoru Finansowego na ten temat sądzi? Było to zgodne z prawem? Nie było to zgodne z prawem? Jest to zgodne ze standardami, jakich oczekujemy na polskim rynku kapitałowym, czy nie jest? Karty na stół, panie prezesie. Trzecia sprawa. Oczekujemy pozytywnej decyzji w zakresie włączenia Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych, które likwiduje pokrzywdzonych, które reprezentuje pokrzywdzonych akcjonariuszy, jako strony do postępowania prowadzonego przez K N F. Do K N F napłynęło bardzo wiele skarg. K N F prowadzi w tej sprawie postępowanie. Nie ma żadnego powodu, żeby K N F uważał, a tak zdecydował na razie, co jest dziwne, że Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych, które cieszy się autorytetem wśród polskich inwestorów giełdowych, nie jest stroną w tym postępowaniu. Dlaczego ma nie być? Proszę natychmiast włączyć Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych do tego postępowania. I ostatnia sprawa, której oczekujemy od pana prezesa Komisji Nadzoru Finansowego, jasnej deklaracji Że Kernel nie zostanie w tej atmosferze, na takich warunkach zdjęty z giełdy papierów wartościowych. Pan prezes Komisji Nadzoru Finansowego ma kompetencje do tego, żeby sformułować swoje warunki, żeby zrobić taką zapowiedź. Bardzo prosimy, apelujemy, żeby to zrobił. Dlaczego nie korzysta ze swojej kompetencji? Czy my tu mamy do czynienia z taką sytuacją, że wszyscy boją się ukraińskiego oligarchy i jego pieniędzy? No byłaby to doprawdy przekształcenie Polski w jakąś republikę bananową dla kapitału ze wschodu, formalnie występującego jako kapitał z Luksemburga. Takiej sytuacji nie chcemy, dlatego będę interweniował w tej sprawie i u premiera, i w Ministerstwie Finansów, i u prezesa Giełdy Papierów Wartościowych, i e, u prezesa Komisji Nadzoru Finansowego. E, chcę, żeby moje działania w tej sprawie były transparentne. Nie jestem akcjonariuszem Kernela, w odróżnieniu od pana Gabriela. Mogę sobie być może pozwolić na więcej niż inni. E, I zapraszam tych, którzy chcieliby mi w tych działaniach towarzyszyć, do współudziału. To znaczy jestem gotów zabrać tych, którzy czują się pokrzywdzonymi akcjonariuszami, nie boją się pokazać twarzy, chcą domagać się swoich praw. Jestem gotów zabrać na wszystkie te interwencje, na spotkania, po to, żebyśmy dowiedzieli się, co tutaj się dzieje. Dość zmowy milczenia w tej sprawie.